Hej, więc w dzisiejszym filmie opowiem Wam o tym, jak można stylizować dzwony i pokażę Wam właściwie z różnymi stylizacjami. Więc dzwony są tak naprawdę jedną z moich ulubionych rzeczy w ogóle, które można mieć w szafie. Są mega ciekawe do stylizacji, można je nosić na luzie na co dzień, ale też są super do zrobienia jakichś ciekawszych stylizacji, jak gdzieś wychodzicie wieczorem. Więc w ogóle skoro mówimy o dzwonach, taka ciekawostka, bo wszyscy je kojarzą tak naprawdę z latami 70., 60., a tak naprawdę dzwony w ogóle były wymyślone pod koniec XIX wieku dla marynarzy, ponieważ jeszcze nie mieli swoich mundurów, więc wymyślili im dzwony ze względu na to, że po prostu były wygodne. Co jest śmieszne, bo one później kompletnie zniknęły i tak naprawdę w latach 70. powróciły dlatego, że ludzie zaczęli chodzić właśnie po lumpeksach i znaleźli właśnie te marynarskie dzwony i właśnie w ten sposób dzwony znowu stały się popularne. Dzisiaj w ogóle też poruszam temat dzwonów, bo wiecie, że sama je często noszę, sama je kocham i często są pytania, ale z czym je nosić i właściwie jak się przełamać, żeby właśnie nosić je na co dzień. Mam wrażenie, że nie jesteśmy przyzwyczajeni po prostu do tego, że widzimy na ulicy dzwony, dlatego dzisiaj wykorzystałam taką parę, która wydaje mi się, że jest najbardziej dzwonowata z tego, co mam i powiedzmy najbardziej zwraca uwagę, specjalnie właśnie jako przykład, więc celem dzisiejszego filmu jest po prostu trochę jakby może przekonanie Was do tego, że dzwony mogą być noszone na co dzień i właściwie pokazanie Wam, z czym właściwie je można nosić i ile jest po prostu opcji, które właściwie pasują do takich stylizacji. Więc zaczynając od stylizacji, w której mam taką wiązaną bluzkę, wydaje mi się, że to jest taki typowy wizerunek takich lat 70., takiej Kalifornii, dlatego bardzo lubię tego typu stylizacje. Są bardzo właśnie letnie, ale w tym samym czasie są super, jeśli chcecie gdzieś wyjść wieczorem. Tutaj przez to, że mamy do dyspozycji cały nagi dekolt, ja akurat dodałam trochę takiej delikatnej biżuterii, która to wypełnia i dobrałam sobie właśnie też moje złote kolczyki, żeby trochę stworzyć jakby taką jedność, jeśli chodzi o biżuterię, ale oczywiście można też sobie dodać apaszkę, nie musi to być biżuteria, ja na przykład w ogóle rzadko noszę biżuterię, więc czasami po prostu lubię pójść po prostu z samą taką bluzką, bo wydaje mi się, że same dzwony tutaj już tworzą stylizację. Co do butów, w każdej stylizacji mam dokładnie te same, bo po prostu nie jestem wysoką osobą, więc muszę nosić jakieś obcasy, platformy z dzwonami. Te akurat są w miarę krótkie, bo są z Free People, gdzie macie możliwość wyboru długości. Od razu Wam powiem, że to są najlepsze spodnie, jakie kiedykolwiek miałam, więc jeśli chcecie zakupić naprawdę jakieś super dzwony, to te z Free People. Tylko od razu Wam powiem, że rozmiarówka jest trochę nie tak, więc ja noszę normalnie tak 38, a te spodnie mam 34, coś w tym stylu. Ale od razu też mogę Wam dodać w opisie może linki do innych dzwonów, których nie mam niestety jeszcze, ale które uważam, że są warte jakby właśnie zakupu i w ogóle uwagi. W kolejnej stylizacji jeszcze <laughs> więcej ciała. Tutaj akurat mam na sobie body, które właśnie są bardzo dopasowane i mam też właśnie trochę nagości na górze, więc sobie dodałam apaszkę. Uważam, że to jest bardzo taka codzienna stylizacja, jak jest po prostu ciepło. I szczególnie jak macie takie bardziej jeansowe dzwony, jak macie jakieś takie bluzki na ramionczka, one będą super wyglądały. Jeśli chcecie właśnie mieć trochę bardziej taką nowoczesną stylizację, wtedy jak macie takie dzwony i właśnie bluzkę na ramionczkach, może to być bardziej taka minimalistyczna albo z grubszymi ramionczkami, wtedy to będzie bardzo tak ładnie wyglądało. Nie mogę znaleźć słowa, taki sleek, sleek. I wtedy są takie fajne stylizacje, że jak faktycznie macie długie nogi, to możecie nawet z konwersami je nosić. Zawsze jak mam trochę takie stylizacje, gdzie jest więcej ciała, właśnie lubię dodawać więcej trochę akcesorii, właśnie jak apaszka, czy czapka, czy nawet torebka, żeby po prostu troszkę więcej się działo. A jeśli faktycznie chcecie coś prostszego, bardziej nowoczesnego, to wtedy sama taka bluzka, jakieś, wiecie, konwersy, płaskie buty i macie właściwie gotową stylizację w 2 sekundy. Kolejna opcja jest bardzo, bardzo oczywista, a jest to prosty t-shirt. Dzwony tak naprawdę są jak jeansy i trzeba trochę w tym stylu o tym myśleć, że tak naprawdę każdy t-shirt będzie do nich pasował. Ja najbardziej lubię go sobie podwiązywać, ale jeśli macie bardziej dopasowany, możecie sobie też go wsadzić w spodnie. Oczywiście kolejna opcja, jeśli już macie jakiś t-shirt albo właściwie jakąkolwiek inną bluzkę, możecie dodać sobie marynarkę właśnie do dzwonów, przez co ta stylizacja jest trochę bardziej taka nowoczesna. I też wydaje mi się, że pomimo tego, że marynarka jest bardziej elegancka, w tym samym czasie może sprawić, że ta stylizacja będzie bardziej codzienna, przez to, że właśnie zbliżamy się tutaj bardziej do takiej idei jeansów i marynarki, t-shirtu na co dzień, więc może to pójść w dwie strony, zależy jak to wystylizujecie, ale jest to taka bardziej elegancka, nowoczesna wersja, jak można założyć dzwony. <laughs> No i oczywiście nie mogłam się powstrzymać, ale dodałam mój kapelusz kowbojski, bo to jest, wiecie, taki mój must have, jeśli chodzi o jakiekolwiek stylizacje. I oczywiście jeśli marynarka jest dla Was za poważna albo po prostu nie jest w Waszym stylu, możecie taką stylizację też wystylizować sobie z jakąkolwiek inną kurtką tak naprawdę. Ja tutaj akurat dla przykładu mam moją niebieską taką skórzaną vintage z frędzlami. Więc jak widzicie, jest już kompletnie inna jakby stylizacja, ale właściwie zmieniliśmy tylko jedną rzecz. Kolejną opcją przy dzwonach są właściwie przeróżne koszule. Ta stylizacja właśnie rozpoczyna cały rozdział koszul, bo jest po prostu tyle różnych styli koszul i tak naprawdę koszula nie musi być czymś, co ma kołnierzyk i guziki, a jest tyle różnych opcji, więc jako pierwszą opcję mam taką koszulę z lat 60., która właściwie z tyłu ma guziki, a z przodu właściwie ma tylko taki golf. Ma właśnie takie szersze dzwonowate rękawy Kolorystycznie wpasowywuje się do brązu moich dzwonów, ale to jest jakby jedna opcja, co można założyć, żeby nie zakładać zwykłej koszuli. I dzisiaj nie pokazuję zwykłej koszuli, bo wydaje mi się, że jest to w pewnym sensie taka nawet oczywista opcja, ale patrząc właśnie na to tutaj i tak to jest nadal bardzo prosta stylizacja, bo to jest jedna bluzka i przez to, że właśnie ma takie ciekawe rękawy, z tyłu ma te ciekawe detale, jakby to od razu stworzy całą stylizację i nie trzeba za bardzo się wysilać, myśląc o tym, co dalej. Na to można dalej założyć marynarkę, jakąś inną kurtkę. Akurat w tych spodniach nie mogę nosić paska, ale jeśli macie taką opcję, to jeśli macie jakiś taki brązowy pasek, nawet wiecie, delikatny, to bardzo wiele zmienia po prostu ogólnie w stylizacji. I po prostu jeśli chcecie dodać czegoś więcej takiego retro, to możecie dodać pasek, albo właśnie bardziej pomyśleć o jakimś kapeluszu, czy o berecie. Tyle różnych opcji tutaj. Kolejną koszulą tutaj jest taka, która ma po prostu taką zawiązywaną kokardkę jakby zamiast kołnierza. Jeśli chodzi o stylizację w stylu lat 70., ja wolę właściwie zostawiać te sznurki luzem i ich nie podwiązywać, bo wtedy to bardziej wygląda jak taki właściwie szal albo coś takiego i jak się ruszacie, to o wiele ciekawiej wygląda, niż gdyby to było tylko podwiązane. Oczywiście jest opcja podwiązana, jeśli to jest bardziej w waszym stylu. Ja trzymam się raczej tego, żeby to było luzem. No i ostatnia stylizacja, która jest moją taką stylizacją właściwie na szybko, jak muszę gdzieś pójść na uczelnię i nie za bardzo chcę myśleć o tym, co założyć, ale nie chcę po prostu pójść w zwykłych jeansach. Więc akurat mam takie szczęście, że mam golfy, które są dokładnie kolorystycznie dopasowane do moich dzwonów. Dlatego stawiam po prostu taką szybką stylizację właśnie golf plus dzwony. Wydaje mi się, że można to zrobić w każdym wydaniu. Ja na przykład właściwie kilka miesięcy temu moją ulubioną stylizacją były moje takie dzwony w kratkę i do tego czarny golf i dokładnie właśnie z tym samym płaszczem co tutaj. Wyglądało to trochę bardziej tak, wiecie, rockowo i właściwie w zależności od tego, jakie kolory założycie, bardzo możecie zmienić to, jak wasza stylizacja wygląda. Ogólnie jeśli chodzi o kurtki, to właściwie dla mnie do dzwonów marynarki, wszystkie takie skórzane, różne frędzle, nawet jeansowa kurtka. Ja mam jedną, która jest trochę taka większa, oversize, też bardzo fajnie wygląda. No i taką jeszcze inną opcją na taki, wydaje mi się, może pełniejszy nawet look, to jest po prostu płaszcz. Ja z dzwonami raczej nie noszę płaszczy, które są do ziemi, ale właśnie bardzo lubię takie płaszcze, które są do kolan, bo wtedy widać całe dzwony i mam wrażenie, że nie psuje to Wam całej sylwetki. Więc to by było na tyle. Dzisiaj taki właśnie szybszy film, ale dajcie mi znać, czy chcielibyście taki film, ale może opowiadający o jakimś innym ubraniu, o jakimś innym elemencie garderoby. I właściwie to by było na tyle, więc do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!